Siemanko, z tej strony Vruui. Dużo osób zastanawia się wciąż na temat gearingu, artefaktu, więc zebrałem wszystkie informacje w całość. Przekażę wam w tym filmiku, także miłego seansu. Pierwsze skupimy na gearingu. Najważniejsza informacja, jaką musicie wiedzieć, jeżeli chodzi o gearing. Twój epicki gear, który ci dropi, zawsze się skaluje pięć sześć item levela wyżej niż twój aktualny item level. To jest bardzo ważną informacją, bo też na początku różnie myślałem. Myślałem, że pierw to się jakoś skaluje do twojej broni, bo zauważyłem, że jak moją broń podnosiłem wyżej, to wtedy y, też lepszy gear leciał, ale nie, po prostu prawdopodobnie ta moja broń dużo zaniżała, dlatego jak ją podnosiłem, to automatycznie lepszy gear leciał, e, więc y, to jest y, najważniejsza informacja, jeżeli chodzi o gear. Bo widzicie, gear w Legionie na Remixie ma swoją logikę, tak jak już na pewno zauważyliście, po prostu obojętnie co byś nie robił, jaki miał item level, nawet od razu po osiemdziesiątym wbił na Mythic, tak jak wiele z nas, jak chodzimy sobie na gildyjne rajdy, to i tak ten item level się dostosowuje do twojej postaci po prostu. Nie da się jakby gdzieś tam z turbo zboostować się czy coś, po prostu Remix polega na tym, żebyś grał. Kwestia tego, gdzie leci ten gear, a dobrze jest farmić gear z paru źródeł. Ja wam powiem teraz te źródła, przejdziemy sobie na grę. Więc tak, najważniejsze są te taski. Tasków jest dużo, bo one są daily, one się ciągle i tak resetują, mają catch-up system, one tam chyba do sześciu dni mają catch-up system, więc tak <laughs> naprawdę jest tego multum, multum tego robienia, gearowania. Więc tak, te, te tutaj skrzyneczki Infinite Power, one y, zawsze mają szansę na y, najlepszy gear dla ciebie. Więc y, dlatego jest tak warte, warte i ważne robienie Infinite Researchów, czyli tych tasków, jak ja to mówię sobie, bo tutaj leci z tej skrzynki zawsze dobry gear dla ciebie. Drugą opcją y, są te moty. Mot of y, Broken Time leci ci z różnych rzeczy. Jak zbierzesz dziesięć, użyjesz prawym, to też ci leci wtedy gear dopasowany aktualnie do twojego item levela. Oczywiście jest to wszystko R N G, wiadomo, ale też masz tu szansę na gear. Mot of the Broken Time yy, zdobywamy z różnych źródeł. Na przykład jak otwieramy te skrzyneczki takie, co dostajemy za questy, za zwykłe questy, po prostu gdzieś tam w świecie, tak, o te skrzyneczki, te zielone mają szansę, że jeden albo dwa polecą te moty. Jak włączymy Heroic World Tier, to z mobków, które są afiksowane, te zbufowane, z nich też jest szansa, że poleci nam jeden. Z rare mobków w Heroic World Tierze też mamy szansę, że poleci od zera do dwóch, to jest oczywiście R N G wszystko drop. Z dungeonowych, z dungeonowych bossów, z normala mamy tak, szansę na zero albo jeden.
Z heroicznych mobów mamy szansę na zero albo dwa. I na Mythicu, to jest ciekawe, na Mythicu zawsze lecą po prostu dwa. Każdego bossa oczywiście. A na Mythic Plusach za skończenie całego klucza leci od jeden do dwóch. Też jakby jest stała liczba, które lecą po prostu, nie masz, że nie poleci ci. No i na rajdach? Na rajdach to wygląda tak, że z normala lecą dwa, z heroika lecą trzy i z mythika lecą cztery. No czyli te noty to są taki dodatkowy, dodatkowa szansa, że ci poleci po prostu też jakiś gear, tak? Tego leci sporo, to ciągle się otwiera tak naprawdę. Yy, oczywiście z Mythic Plusów, yy, z chestów na końcu. I teraz stop, bo właśnie jak to nagrałem, to wyszedł fix, że z Mythic Plusów z ostatniej skrzynki nie będzie lecieć już gear, nie będzie overpower gearowania. Bo wiem, że dużo osób już się nagirowało do siedemset czterdzieści, więc oni to stopują. Zamiast tego będzie teraz lecieć więcej Mod of the Broken Time. No i wiadomo, dochodzimy do momentu Legion Raidów. Legion Raidów y, też, obojętnie na jakim poziomie, no to wiadomo, mamy szansę na, na gear z każdego bossa. Mm, to już zależnie, to jest też po prostu R N G, ale na, musimy pamiętać, że na rajdach i one są też resetowane daily. To o tym trzeba pamiętać, że każde rajdy, wszystko, wszystko ogólnie jest na remixie daily. Wszystkie, wszystkie resety, wszystko jak zrobiłeś raz dziennie, to po prostu musisz codziennie to powtarzać, jeżeli też tak turbo farmić, nie? Więc o tym też trzeba pamiętać. No i teraz pytanie. To jest najlepszym sposobem na farmienie tego gearu? Osobiście uważam, że tak naprawdę wszystko, co robisz, wiadomo, że warto robić te daily, no bo tutaj masz dużą szansę po prostu na, od razu na gear po prostu epiczny, który się skaluje z twoim item levelem, no bo wiadomo, że możemy dostać zielone itemy, możemy dostać rare itemy niebieskie i możemy epiczne. No epiczne są najlepsze, bo one się skalują i tego poszukujemy, tak? Czy będziemy robić sobie te właśnie taski, czy będziemy chodzić na rajdy, to już jest zależne od was, co tak naprawdę chcecie robić po prostu w grze. No wiecie, ktoś może <laughs> spamić dungeony codziennie sobie, robić tylko te taski, farmić Mote of Broken Time zamiast na przykład rajdów robienia i też, i też się wygiruje. To jest kwestia po prostu grania, bo Legion Remix to jest w dużej mierze grind, po prostu granie, tak? Zobaczcie, ja już ile dni i gram tylko wieczorami, <laughs> mam sześćset jeden item level, moim zdaniem mam bardzo niski item level, tak jak patrząc na osoby, które siedzą całe dnie i grają, ja tylko powiedzmy mam te wieczory, no to zobaczcie, item level mam sześćset jeden, broni mam sześćset siedem, to prawda tutaj mam już czternaście wbitych tych punktów, ale no to jest nadal nie jakoś turbo dużo, tak? Jeszcze jeżeli coś miałbym dodać do tego gearu, no to tak, statyst- jeżeli chodzi o statystyki, jakie dostajemy w gearze, no to wszędzie są, y, są po prostu secondary staty, oprócz versali- versatility. Versatility mamy możliwość zdobywania tylko w broni, tutaj na tym traicie. Reszta jest wyeliminowana z gearu. Tutaj dostajemy po prostu tylko główne statystyki, tam crit, haste, mastery i one nie mają żadnego D R-a, po prostu da się je kapować unlimited, tak? Możemy mieć multum Więc <laughs> podejrzewam, że na ostatniej fazie z maksymalnym item levelem, no bo i maksymalny item level, jaki możemy osiągnąć na remixie, to jest siedemset czterdzieści. Ja już widziałem osoby, które tam mają tego kapa siedemset czterdzieści, a co się pewnie zastanawiacie, co, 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 je, co wtedy robimy, jak wbijemy już te siedemset czterdzieści, no tak naprawdę jak wbijemy siedemset czterdzieści, już mamy powiedzmy taki stuprocentowy beast gear, no bo wiadomo, że neki tu mają jeszcze dodatkowe te abilitki, tak, ringi też mają dodatkowe abilitki i trinkety, to powiedzmy już wszystko wymaksujemy na tej postaci siedemset czterdzieści, no to po prostu wtedy skupiamy się na naszym artefakcie, na powerze naszym. Przejdziemy sobie teraz do tego naszego artefaktu. Artefakt dostajemy możliwość upgrade'owania item levelu. Musimy farmić takie po prostu sandy, piaski. Te piaseczki mają szansę na polecenie z każdego źródła, gdzie dostajemy brąz. I tak naprawdę dużo rzeczy daje nam brąz i z, tych, z tego wszystkiego, co leci ten brąz, to też jest jakaś tam szansa, że poleci nam piasek do upgrade'u naszej broni, tak? Czyli nawet ja zauważyłem, że bardzo często jak sobie skrapuję, to jest też ważna mechanika, to dostaję później po prostu ten piaseczek do upgrade'u, tak? To jest ważna informacja, bo też się często zastanawiacie, jak upgrade'ować tą broń. To po prostu jest R N G drop, trzeba grać i tyle. <laughs> No i ten artefaktowa broń też się gdzieś tam kończy w okolicach siedemset czterdzieści item level. Ważnym aspektem jest to, bo często też się zastanawiacie, czy na off-speki automatycznie wszystko przechodzi na off-speki, nie? Jak grasz jedną postacią, no tak, chcesz na przykład ty teraz na przykład bym chciał protem pograć, to na prota wszystko się zmieni, tak? Nawet wam tu zademonstruję, gdzie mam multum punktów, mogę je sobie rozdać. No i tak, dużo ważniejszą rzeczą od, od naszego item levela jest po prostu zdobywanie naszego Infinite Power. Infinite Power to jest najważniejsza rzecz, którą będziemy farmić tak naprawdę do końca remixu, bo to jest ważniejsze niż nasz item level. Infinite Power leci z różnych źródeł, tak naprawdę ze wszystkiego, co się da, to gdzieś tam leci. Nawet za jakieś zabijanie mobków, jak lutujemy mobki, to jest, to tam troszeczkę leci nam. Te zielone skrzyneczki, treasure chesty jakieś, jak latamy, takie brąz, brąz orby w powietrzu, na przykład jest czasem ten quest taki, że po prostu w Worldzie widzimy te brązowe takie orby, to z nich też le-, leci jakby upgrade ten Infinite Power. Za skończenie dungeonów, world questów, raidów, wszędzie leci ten Infinite Power. Dodatkową ważną rzeczą, za którym dostajemy bardzo dużo tych Infinite Power, jest tutaj w ekwipunku. W ekwipunku są nasze fragmenty Memento. One jak mamy sto i używamy, to dają bardzo wielki zastrzyk nam Infinite Power i staminy. Więc jak zdobywamy sto, to od razu to używamy, to daje nam naprawdę multum. Multum, jeszcze raz multum, tak? I teraz tak, spytacie się, jak to dobrze farmić, to ja wam znowu powiem po prostu, skąd to się farmi, a wy sami już Wybieracie swoją drogę gry, bo ja nikogo gameplayu nie siedzę. Elitarne moby po prostu na Heroic World Tierze dają nam od zera do jeden. Rare moby zawsze dają nam jeden, ale na Heroic World Tierze. World Bossy, czyli World Boss zawsze też nas wynagrodzi jeden. To jest malutko, no. Normalny raid, jak robimy, to dostajemy od czterech do ośmiu. Z Heroic Raid Bossów dostajemy od dwunastu do piętnastu. No i na Mythicu leci bardzo dużo za bossa, bo na Mythicu, na Mythic Raidzie leci od dwudziestu pięciu do trzydziestu. Więc to jest już naprawdę dużo. Dlatego ja jestem tak mocno <laughs> wyfarmiony. Nie mam dużego tego item levela, ale no broń myślę, że, że mam mocno, mocno zupgrade'owaną na tyle co robiłem. Bo po prostu tutaj leci dużo bardzo tych memento. My sobie tutaj gildyjnie razem ładnie latamy i każdego wieczoru chcę tak robić, żebyśmy wspólnie latali. Więc jeżeli masz ochotę, to zapraszam do naszej gildii, napisz po prostu nick, serwer oraz frakcję. Możesz też bić na Discorda, tam też pisać, to ogólnie w gildii może każdy inwać, także zapraszamy. I jeszcze są Mythic Plusy. I teraz tak, z Mythic Plusów za ostatnią skrzyneczkę, jak zrobimy całego plusa, to tak, od plus dwa Mythic Plusa do plus dziesięć leci od ośmiu do dziewięciu. Od Mythic Plusa dziesięć do dwudziestu leci od dwunastu do czternastu. Między dwadzieścia a trzydzieści leci dwadzieścia osiem, trzydzieści. Między trzydzieści a trzydzieści pięć leci dziewięćdziesiąt jeden do stu pięciu. Od trzydziestu pięciu w górę leci aż od stu trzydziestu dwóch do stu trzydziestu dziewięciu. Więc tak naprawdę jak robimy już tam powyżej tej trzydziestki klucze, a będziemy to robić, bo to kwestia po prostu czasu, no to będzie za każdy run lecieć nam praktycznie cały jeden do kliknięcia, więc to jest multum. Na ten, na ten moment myślę, że najistotniejsza jest farma po prostu Mythic Raidów. Codziennie sobie to farmimy, no i kurde, bardzo mocno możemy się nabufować, plus zdobywać właśnie item level, tak jak wam wspominałem wcześniej. Infinite Knowledge jest bardzo ważną też currency, które będziemy zdobywać przez robienie przeróżnych achievementów, o czym może zaraz się troszkę więcej będę rozwodzić, jak to zdobyć, bo maksymalnie możemy zdobyć trzydzieści sześć i prawdopodobnie, jak się nie mylę, parę jest timegate'owanych, no bo wiadomo, nie zabijemy na przykład wszystkich bossów na Mythicu, to musimy poczekać, ale no jakby w tym momencie też, też da się tam nafarmić tego, tak? To jest nasza postać, nasz upgrade naszej mocy. Widzicie, nie jest to jakoś mocno skomplikowane, myślę. Spokojnie można to ogarnąć. Jak mówię, to jest po prostu kwestia gry. No Remix to jest granie, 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 jeszcze raz granie. <laughs> Tak wygląda Remix, ale no ba- bawię się przednio, dużo osób się bawi przednio. Powiem wam, że ten filmik i tak jest bardzo długi. Myślę, że jakoś po prostu tą kompedium wiedzy porobię na części, więc zapraszam i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Nie będę się jakoś ociągał z tymi częściami, po prostu jutro zrobię kolejną.
Jest jeszcze właśnie dużo tematów do omówienia, bo ten Infinite Knowledge, tam brązy jak najszybciej farmić, co robić na przykład, no bo robić krainy, czy robić rajdy, jak w ogóle to wszystko ogarnąć, no to wszystko jutro się dowiecie w kolejnej części. Ja oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z tymi wszystkimi informacjami. I musicie pamiętać, że ja robię specjalną playlistę związaną z remixem, więc jak ktoś jest zainteresowany samymi filmikami z remixu, to zawsze w playliście, jak wejdziesz na mój kanał, to znajdziesz tam wszystkie dodane filmy a propos remixu, tak? Bo jak jeszcze będą jakieś poradniki i tak dalej, to wszystko tam będę wrzucać, a będzie jeszcze tego trochę. Także trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego. Pamiętajcie o lajku, o komentarzu, może jest coś, co byście chcieli wywiedzieć, a nie wiecie, to możecie dać znać w komentarzu, to też to na pewno ujmę w następnym filmie. Albo może jest jakieś zagadnienie, o którym na przykład nie pomyślę, czy nie pomyślałem, związane z gearem, czy nawet tym artefaktem, a masz jakieś pytanie, to śmiało. Do, do, do zobaczenia, nie? No, no, najgorzej to mi się zawsze, kurde, na koniec tam, no, hej, woo!